Witam was serdecznie w kolejnym odcinku z The Elder Scrolls 4 Oblivion. Ja jestem Harry i w poprzednim odcinku zakończyliśmy tutaj przy naszym domu i w dzisiejszym odcinku będziemy zwiedzać dalszą część mapy, ogólnie naszego całego krajobrazu. W poprzednim odcinku skończyliśmy tutaj i zwiedzaliśmy Fort Imperium, więc w dzisiejszym odcinku się tam przeniesiemy i pójdziemy dalej drogą, którą szliśmy. Będziemy szli bardziej nie tędy teraz, tylko... Oj, którędy? Nie tędy. Tamtędy. W drugą stronę będziemy szli. W tą? Nie, w tamtą bardziej. A to w tamtą mańkę, dobra. Tutaj? No tak. Więc dobra, to my lecimy tam. W poprzednim odcinku byliśmy w Fort Imperium. Dzisiaj lecimy na dalsze poszukiwania różnych obiektów, rzeczy i ogólnego exploringu mapy, moi drodzy. W dzisiejszym odcinku, gdzie będziemy szli tą drogą, tutaj, może gdzieś tutaj dojdziemy Imperium City, więc zobaczymy, jak to tutaj, co z tego wyniknie wczytywanie obszaru. Okej, na razie nic nie mamy tutaj, ale jest tutaj dużo fortów, moi drodzy. A, jest górka, to nie umiem aż tak skakać. Coś tam jest, moi drodzy. Ale dokładnie nie wiem co, bardziej po lewej stronie tutaj. <clears throat> Więc sobie tutaj pójdziemy w ten... Zobaczymy, co tam jest w ogóle. Bo to jest jakiś kwadracik. Trawka urosła. Ha, ciekawe. Więc my tutaj nie przedłużamy, lecimy. Zobaczymy, co tam jest. Jeśli będzie co, nic, jeśli nic ciekawego nie będzie, to pójdziemy na drogę i zobaczymy, co jest dalej. I pójdziemy. Znaleziono miejsce Piukanda. Okej. Dobra. Misiek leci. Aż dwa. Okej. Dobra. Czekajcie, bo ja zaś nie mam... Miecz to nie ten, tylko... Ogólnie, czy ja sprzedałem swój miecz? Tak, sprzedałem swój miecz, moi drodzy. Więc jesteśmy tutaj no nie w niezłym bagnie, moi drodzy. Dobra, więc tutaj no trochę się wyszczelamy z tego wszystkiego. Nie no, czekajcie, weźmiemy to. Okej, chodźcie. No niestety, aha, Gonidon. Dobra. Czekajcie.
Dobra, ty, jak oni mnie tutaj... Okej. Dobra. I od razu się musimy cofnąć, bo jakąś broń. Dobra, dobra, uspokójcie się. Moi drodzy. Skąd oni mają tyle życia, moi drodzy? Ja mam wrażenie, choćby niektóre rzeczy byli nieśmiertelne. Tutaj oczywiście nic, mikstura leczenia, mikstura leczenia. No ja pierw chcę tego tutaj patrzę. No dobra, no nie idzie, bo nie idzie. Bo oni się muszą latać tej we w te, moi drodzy. Ogólnie. Dobra. To jest ten słabszy. Okej. Jeszcze wilk się dołącza, zajebiście. Moi drodzy. Okej. Gdzie był ten niedźwiedź? Nie no dobra, moi drodzy, bo to jest bez sensu jakaś zwierzyna tutaj. Ja nie mam tutaj. Okej, on akurat. Okej. No patrz, no i oni będą tak latać. Gdzie ty jesteś? Okej. Dobra. Okej. Dobra, mamy to. Tutaj teraz ten typ. Ostatni w końcu. Musimy lecieć do miasta. Jak to możliwe, że ja tyle czasu walczę z niedźwiedziem? No i jebane drzewo, no. Kurde, w końcu, no. Ileż można żyć? Wyjdź mi stąd. Teraz pytanie, gdzie ja tutaj straciłem tego jeszcze jednego niedźwiadka. No ale my na razie musimy się wrócić, bo nie mamy miecza, bo przypadkowo go sprzedałem. Moi drodzy, musimy lecieć do... Nie, dzielnica handlowa. Tak. <clears throat> I tam sobie coś kupimy, jakiś mieczyk, bo no tutaj katastrofa, no. Tutaj. Okej.
Runs a fine alchemy shop.
Ile ludzi tutaj.
You should check out the guild.
Akrobatyka wzrasta, zajebiście. Mistrz w sztuce blokowania ma szansę rozwoić. Okej, siemka, masz tu miecza potrzebuję, bo wiesz, sprzedałem przypadkowo.
What can I do for you? What can I interest you in?
Solidny stalowy długi miecz, ostrza broń jednoręczna, tu mamy 7 damage'a. Tu mamy, o, broń dwuręczna, ty może broń dwuręczną się... Tutaj jest ten, broń dwuręczna.
Broń dwuręczna, a tylko ma... Tutaj jest broń dwuręczna. No tutaj zbytnio nie masz aż tak. Co to jest? Krasnoludzki sztylet, broń solidny stalowy, broń jednoręczna, to to weźmiemy. To jest sztylet, nie chcę, tu mamy broń dwuręczną. To na razie nie. Ja podziękuję.
Take care.
No na razie musimy mieć taki mieczyk. Tak. Jeden. Ok, i teraz <clears throat> możemy iść tam, gdzie skończyliśmy grę, oczywiście, znaczy tutaj, o. Piłkanda. Okej, ładna nazwa, Piłkanda. Nie wiem, do czego ma to wspólnego. O! Dobra, zobaczmy. Da się wejść? No oczywiście, że ta magia iluzji umożliwia ci oświetlenie mrocznych. Okej. Więc jesteśmy gdzieś znowu w podziemiach. Ogólnie. Byli dwa niedźwiadki, dołączył się potem wilk. <clears throat> Okej. Nie to, tylko to. O. Okej. Dobra, mamy to, moi drodzy. Tutaj już nie, ale To jest właśnie wadliwa myszka, moi drodzy. Co tam jest u góry? Tego nie wiadomo. Ale zaraz sobie sprawdzimy, co tutaj znajdziemy. To gdzie idzie? Jeszcze wyżej, tak? Więc my na razie tutaj sobie... No, to jest zwykła taka salka. No, ale jedź, mój drogi, dalej. Tutaj już nie ma co szukać. Dobra. Okej, mamy to. 17 sztuk złota, spoczko. Aha. Gdzie to spadło? Mamy to. Dwie strzały. Sobie weźmiemy. No nie gadać, tak każdy musimy. Dobra, mamy to. Więc tutaj jakaś zabawa mamy. Dobra, udało się. Tutaj tak, nic nie ma. Więc teraz kolejny. Dobra, mamy to. Dobra, kij z tą strzałą, mamy ich dużo jeszcze. Gdzie to zleciało? Gdzieś tam, okej.
Dobra. Dobra, mamy to, udało się. Tutaj mamy jedną strzałę. Tu mamy kolejną. Jeszcze tutaj to. Bardziej z tej strony, tak. Dobra, mamy to, okej. Strzały tutaj, okej, jeszcze, a. I to wszystko? A nie, jeszcze tutaj. I gdzie to poleciało? Gdzieś tutaj. Więc sobie to weźmiemy. Strzałę też, więc tutaj mamy to. Gitara siema, teraz lecimy tutaj zobaczyć, co tutaj się może znajdować. I coś czuję, że to jest przejście właśnie tutaj. No. Tutaj nic nie ma, tu pusto. A, ta brama otwiera się gdzie indziej, czyli gdzieś tutaj. Aha. No trudno, czyli tędy nie. Więc lecimy dalej. I zobaczymy, co się tam znajdzie, <clears throat> moi drodzy. Czyli musimy iść. Okej. O ty, panie. Okej. Dobra. Mamy teraz lepszą broń, więc... Znaczy lepszy łuk, lepsze na pewno strzały będą, więc tych przeciwników się od razu lepiej zabija. Okej. Okej. Więc tutaj już na nas nic nie czeka. Więc od razu sobie zapiszemy. Tak. Dziękuję bardzo, tu nic nie ma. <clears throat> Oprócz truposza i skrzyni. Tutaj tak, ciało trupa nie. Mnie nie interesuje zbytnio. Tutaj mamy kolejną sakiewkę jakąś. Kolejne złoto, moi drodzy. Ile mamy? Tutaj ten udźwigu. 265, mamy trochę mało. Mieliśmy 290. Co mnie martwi, moi drodzy. Okej. Zanim on do nas przyjdzie, to trochę minie. Moi drodzy. Okej, no zdążymy go zatłuc. Tak, to jest zombiak w końcu. Więc... Dobra, i bez głowy oczywiście. Jeździć bez głowy, mój drodzy. Tutaj. Okej. Długo jeszcze. Okej, w końcu. Ale jeż z niego zrobiłem.
Okej. Dobra, trafiłem w niego. Aha. Czekajcie. Elficki łuk. Daj mi żelazną strzałę. A, ja w ogóle nie wiem celować w niego. Twój atak nie przynosi żadnego efektu. A teraz? Też nie. Ej. Więc co teraz? Okej. Dobra. Dobra. Ja teraz nie wiem, co tutaj robić ogólnie. Aha. Aha, coś mnie tutaj... Dobra, tam mamy kolejnego. No ale giniesz w końcu. Kurde, ileż można... Ten łuk... Dobra. Aha. Srebrny łuk. Okej, czy może teraz? O! Elficki łuk nie działa na tych, więc jest Lipton, moi drodzy. Dobra. Musimy używać dwóch łuków, moi drodzy. Musimy się to zapamiętać. Okej, to też. Więc teraz sobie też zapiszemy gierkę. Tak. I tam gdzieś był jeszcze jeden, ale chyba nas widział, tak? Okej. Stalowa strzała. Dobra. Mamy to, mamy to. Więc... Okej. Dobra, mamy to wzięte. Tak, tak. Tu mamy coś. Tu mamy coś. O, kolejny. Moi drodzy.
Dobra. Aha, dobra, on chyba... Coś ci to nie wychodzi, mój drogi. Jeszcze jeden strzał. Okej, to koniec. Zamieniłeś się w proch, mój drogi. Ogólnie tak, tak. Dziękuję. To jest gdzieś przejście dalej, moi drodzy. Aha, elficki łuk ma ile? Stalowe strzały. Ile ma? A 5. Aha, bo ja go muszę sobie ten... Młotek. Polepszajmy sobie te rzeczy, bo nasz elficki łuk. O. Potrzebuje naprawy wszystko. Dobra, wyjdź. Partner wzrasta. Tutaj mamy coś takiego. Dobra, daj mi to. Tam chyba nic nie ma. Ogólnie, więc... Jeszcze tutaj zobaczymy. Nie, tutaj nic nie ma, więc jest picobello. Tylko... Dobra, chyba schowałem. Nie, tutaj nic nie ma, tu jest pusto. No nie wiem, czemu w ogóle tutaj zszedłem. Może się łudziłem, że coś znajdę tutaj ciekawego, ale jednak nie. A tutaj coś jest? Czy też raczej pustki? Chyba też raczej pustki, no. Tutaj są takie puste wnęki. No chyba, że coś ominąłem, a ja nie wiem. Możecie mnie tutaj w komentarzach upomnieć. Więc jeszcze raz pójdziemy teraz tam na drugą stronę. Ty. No widzicie, dobrze, że ja się wróciłem tutaj. Ogólnie. Okej. Jak to tak na łatwo można? Orkowy hełm. Okej, moi drodzy. A to my już sprawdzaliśmy. Bo tu też ten szkieletor. O, jeszcze tego nie wzięliśmy. Szkieletora sprawdziliśmy. To wzięliśmy tutaj nic już. Nie, tutaj jeszcze dużo tego tutaj. Aha. Więc tutaj coś jest. Tamte muszę zapamiętać, że są tam drzwi. Ogólnie. Okej, ulepszymy sobie. Dajcie mi teraz tego. Aha. Dobra. Okej.
Szybko poszło. Dobra. Aha. Szybko, łatwo i bezpiecznie. No nie, teraz musimy tutaj jako tako to pozbierać. O, ty panie. Nam już teraz elficki. Okej. Dobra. Walka łuczników, moi drodzy. Okej. Dobra. Dobra, on nie umie celnąć. Okej. Dobra, padną. Kurde, ile tutaj strzał, typie. Okej. Dobra, to sobie małego pozostałości tutaj. Więc sobie weźmiemy. Teraz będziemy musieli pozbierać sobie tutaj to. Bo to jest dość drogie tutaj. Okej. Jak damy radę, to też weźmiemy strzały tutaj bardziej po tej. Okej, mamy to. Teraz też tutaj. No trochę tutaj zbieraniny jest. Kurde. Dobra, mamy. Ogólnie. Teraz jeszcze tutaj. Aha. A, z tamtej strony bardziej. Jest. Dobra. Wzięte. Jeszcze tutaj zaraz do... Okej, on gdzieś... Okej, mamy to. Całe szczęście, że ten nasz bohater tak... O! Wysoko skacze. Na pewno są na pewno te strzały, które on strzelał. Tutaj coś jest. Tak, czeladnik w sztuce blokowania nie uszkadza. Więc lecimy dalej, moi drodzy. Oj ty panie. Okej. Dobra. Oj, okej. Nie wyszło. A, zapomniałem, że ten łuk mu nic nie robi. Więc musimy wziąć ten, moi drodzy. I tutaj z tego go ostrzeliwać. Dobra, mamy to, moi drodzy. Tylko obawiam się tego, że tam byli jeszcze jedne drzwi, których my nie zwiedziliśmy. C. Dziękuję, tam ktoś leci.
Ale to poleciało. Tutaj chyba tak nie będę musiał, no. Będę mógł normalnie sobie to pozbierać. Ty oprócz strzały nic nie masz. Ogólnie. Więc give me money. Mi się wydaje, że tu, mi się wydaje, czy to jest już powoli coraz łatwiejszy ten progi. Albo po prostu tutaj jest tak łatwo. Tutaj coś jest, ej. Tutaj coś jest, tutaj jest, no. Dość wielki obszar, moi drodzy, do zwiedzania. Okej. Mamy to, nie wiem, czy on tutaj pilnował. Ale spoko. Jeszcze troszeczkę, no. Okej. Dobra, moi drodzy, mamy to. Ile mamy czasu w ogóle? Kurde. Żyć i umierać tutaj. Dobra, zobaczmy pierw, co tam jest. Ogólnie, bo to jest wielki kompleks tutaj. Więc tutaj chyba wiem, co jest. Okej. Okej, no nie tu, tylko tu. O, dziękuję. No proszę cię, okej, proszę. Nie chcecie współpracować, moi drodzy. Okej, jeszcze możemy coś tu wziąć. Tutaj coś będzie, raczej nie. Okej, to chyba nie działa, moi drodzy. Okej, więc tutaj jest chyba... Okej. Dobra, to na odległość tutaj uda nam się zrobić. Okej. No, to już on tutaj, tak? Dobra. Więc mamy tutaj już lepszą pozycję. Okej. On już jest głową i z jedną ręką. Okej, tutaj zaraz się... Okej, udało się. Moi drodzy. Dobra, tutaj teraz jeszcze tego cymbała pokonamy i... A on już tu idzie, dobra. A to już... Dwa strzały cię nie ma, mój drogi. A nie, jeszcze jeden. Dobra, teraz... Dobra, mamy to. Okej. Nie, tutaj to. <clears throat> I tutaj jest chyba taka sala po prostu.
Moi drodzy, tutaj nic nie ma. A jest dalej przejście, ej. Elficki sztylet. Więc sobie weźmiemy. Bo czemu nie? Tutaj są jakieś przejścia, moi drodzy. Aha, tylko szczurek tutaj mamy. Dobra. Celność wzrosła. Zajebiście. Ogólnie. Dobra, moi drodzy, ja chyba tutaj zakończę odcineczek już. No, bo czas nagle jest 15, ja o 16 muszę odcinek wrzucić, więc ja tutaj się z wami pożegnam. <clears throat> I tutaj zwiedzimy tą resztę w następnym odcinku. Ja dziękuję za uwagę. Widzimy się jutro o godzinie 16:00. Jeszcze raz dziękuję za uwagę, do zobaczenia, elo, na razie.